Ta dziewczyna utknęła na tym kamieniu całą noc. Kiedy otworzyła oczy, wokół było widać tylko wodę. Nie było widać żadnej nadziei na pomoc. Z powodu braku jedzenia i wody jej brzuch bolał. Zauważyła, że na kamieniu przyczepiły się małe ślimaki. Jeśli chciała przeżyć, musiała stawić czoła trudnościom. Kiedy włożyła jednego ślimaka do ust, poczuła bardzo gorzki smak. Na szczęście jej stan nie był jeszcze tak zły. Potem wspięła się na górną część kamienia. Zauważyła w pewnej odległości mały zbiornik na paliwo. Problem polegał na tym, że rekin nadal krążył wokół niej. Ten rekin zabił wszystkich jej towarzyszy. W jakiś sposób udało jej się ocalić życie. Zauważyła, że rekin ciągle krąży wokół niej. Stephanie położyła rękę na nadgarstku i zaczęła szacować, ile czasu zajmuje rekinowi okrążenie. Zauważyła, że rekin potrzebuje 2 minut na jedno okrążenie. To oznaczało, że musiała przepłynąć w ciągu 90 sekund tam i z powrotem. Wtedy podjęła odważną decyzję. Kiedy zobaczyła odpowiedni moment, wskoczyła do wody. Rekin od razu ruszył w jej stronę. Stephanie płynęła z całych sił. Wkrótce dotarła do zbiornika z olejem. Nie tracąc ani sekundy, natychmiast pobiegła w stronę skały. Rekin również zbliżał się z drugiej strony. Stephanie dotarła do kamienia w ostatnich 15 sekundach. Zanim rekin zdążył zaatakować, wspięła się na kamień. Wzięła głęboki oddech i uspokoiła się. Nie było jednak czasu na odpoczynek. Otworzyła wieko zbiornika z olejem i zanurzyła w nim długą linę. Planowała użyć tego do pokonania rekina. Wyciągnęła jeden koniec liny na zewnątrz. Następnie załadowała swoją strzelbę. Czekała tylko na odpowiedni moment, ale polowanie na rekina w jej własnym domu nie było łatwe. Stephanie ucięła sobie kawałek stopy ostrym kamieniem, aby krew zmieszała się z wodą. Zapach krwi miał sprowokować rekina do ataku. Stephanie była w pełni przygotowana, czekała tylko na odpowiednią chwilę. Po chwili zobaczyła rekina nadchodzącego z przodu. Zniknął, zanim zbliżył się wystarczająco. Dziewczyna próbowała zrozumieć, co się dzieje. Nagle rekin zaatakował ją od tyłu. Utrzymała równowagę. W tym momencie, wykorzystując ostatnią siłę, wrzuciła puszkę z olejem prosto do pyska rekina. Stephanie natychmiast strzeliła. Następna chwila przyniosła potężną eksplozję. W wyniku silnego wybuchu Stephanie wpadła do wody. Rekin poszedł pod wodę, ale jeszcze nie był całkowicie martwy. Jeszcze bardziej przerażający i niebezpieczny był za nim. Ważący 1000 ton. Pytanie brzmi, czy Stephanie przeżyje?